W dzisiejszym świecie wielu mężczyzn zmaga się z problemami, ale powody nie zawsze są oczywiste. Przyjrzymy się dziesięciu powodom, dla których współcześni mężczyźni są osłabieni i co wyróżnia wartościowych mężczyzn. To nie jest typowa lista. Zagłębiamy się w prawdziwe, namacalne problemy, które wpływają na życie mężczyzn każdego dnia. Zacznijmy więc od dogłębnego spojrzenia na powody, dla których współcześni mężczyźni są osłabieni. jeden. Nadmierne poleganie na aplikacjach randkowych. Wielu współczesnych mężczyzn stało się nadmiernie zależnych od aplikacji randkowych. Spędzają godziny na przesuwaniu palcem, mając nadzieję na znalezienie połączenia, ale to cyfrowe podejście do randek ich osłabia. Nie rozwijają kluczowych umiejętności społecznych, zamiast tego chowają się za ekranami, unikając interakcji w prawdziwym świecie. To nadmierne poleganie na aplikacjach ma poważne konsekwencje. Ci mężczyźni mają trudności ze zbliżaniem się do kobiet w prawdziwym życiu. Zamarzają w rozmowach twarzą w twarz. Ich umiejętności społeczne pogarszają się, ponieważ nie ćwiczą. Mogą znaleźć dopasowania online, ale często nie potrafią przekształcić ich w znaczące relacje. Z drugiej strony mężczyźni wartościowi korzystają z aplikacji randkowych oszczędnie, jeśli w ogóle. Rozumieją, że prawdziwe połączenia zdarzają się w prawdziwym świecie. Uczestniczą w wydarzeniach towarzyskich i nie boją się nawiązywać rozmów z nieznajomymi. Wiedzą, że umiejętności, które rozwijają poprzez interakcje w prawdziwym świecie, są bezcenne nie tylko w randkowaniu, ale we wszystkich dziedzinach życia. dwa. Uzależnienie od filmów dla dorosłych. Uzależnienie od tego to cicha epidemia wśród współczesnych mężczyzn. Wielu z nich spędza godziny tygodniowo na oglądaniu tych filmów, a to wpływa na nich w sposób, którego nie zdają sobie sprawy. To nie tylko nieszkodliwy nawyk, to przeprogramowanie ich mózgów i zmiana sposobu, w jaki postrzegają kobiety w związkach. Konsekwencje uzależnienia od filmów dla dorosłych są poważne. Może prowadzić to do zaburzeń erekcji nawet u młodych mężczyzn. Tworzy nierealistyczne oczekiwania co do namiętności. Może zniszczyć to ich motywację i sprawić, że mężczyźni są mniej skłonni do nawiązywania prawdziwych związków lub rozwijania samodoskonalenia. Wielu mężczyzn używa tego jako mechanizmu radzenia sobie ze swoimi problemami, unikają wyzwań i relacji w prawdziwym życiu. Wartościowi mężczyźni rozumieją niebezpieczeństwa tego świata i całkowicie go unikają. Zamiast tego skupiają się na budowaniu prawdziwych relacji z prawdziwymi kobietami. Pracują nad sobą, rozwijając pewność siebie i umiejętności społeczne, aby nawiązywać zdrowe relacje. Rozumieją, że chwilowa przyjemność filmów dla dorosłych nie jest warta długoterminowych szkód, jakie może wyrządzić ich umysłom i związkom. Inne szkody używania tego nałogu to między innymi brak pewności siebie, brak zdolności do długotrwałej koncentracji, mniejsza elokwentność i zmniejszona ilość ogólnej energii.
trzy. Brak męskich mentorów. Wielu współczesnych mężczyzn dorasta bez silnych męskich wzorców do naśladowania z nieobecnymi ojcami, niewieloma nauczycieli płci męskiej i w społeczeństwie, które często demonizuje ich. Są zagubieni, nie wiedzą, co to znaczy być mężczyzną, więc zwracają się do filmów, mediów społecznościowych i równie zdezorientowanych rówieśników po wskazówki. Ten brak mentoringu ma poważne konsekwencje. Ci mężczyźni często rozwijają wypaczony pogląd na męskość. Mogą stać się nadmiernie agresywni, myśląc, że to znaczy być mężczyzną, lub mogą pójść w drugą skrajność, tłumiąc wszystkie męskie cechy. Mają problemy z podejmowaniem decyzji i pewnością siebie, ponieważ nigdy nikt nie pokazał im, jak to działa. Wartościowi faceci aktywnie szukają mentorów, znajdują starszych, odnoszących sukcesy mężczyzn, od których mogą się uczyć. Może to być szef, trener lub nawet osoba publiczna. Zadają pytania, obserwują i uczą się. Rozumieją, że mądrość przekazywana z pokolenia na pokolenie jest bezcenna. Ci mentorzy udzielają wskazówek dotyczących relacji zawodowych i rozwoju osobistego, pomagając im stawiać czoła wyzwaniom męskości. cztery. Outsourcing podstawowych umiejętności życiowych. Nowoczesne udogodnienia sprawiły, że wielu mężczyzn jest bezradnych, nie potrafią ugotować podstawowego posiłku, zmienić opony lub naprawić czegoś w domu. Polegają na aplikacjach we wszystkim, od wskazówek dojazdu po decydowanie, gdzie zjeść. Ta zależność od innych i technologii ich osłabia. Ten brak podstawowych umiejętności wpływa na mężczyzn na wiele sposobów. Obniża ich pewność siebie, czują się bezradni w wielu sytuacjach i sprawia, że są mniej atrakcyjni dla potencjalnych partnerek, które cenią sobie te zdolności. Kosztuje ich to również pieniądze, ponieważ muszą płacić innym za proste zadania, które mogliby wykonać sami. W kryzysie ci mężczyźni często czują się przytłoczeni i niezdolni. Wartościowi faceci są dumni ze swojej zdolności do naprawiania problemów i starają się nauczyć podstawowych umiejętności życiowych. Potrafią ugotować kilka dobrych posiłków, zająć się podstawową konserwacją domu i samochodu oraz nawigacją bez G P S u. Nie są ekspertami we wszystkim, ale nie są też bezradni. Ta samodzielność zwiększa ich pewność siebie i sprawia, że są bardziej atrakcyjni. Oszczędza im to również pieniądze i przygotowuje ich do radzenia sobie z nieoczekiwanymi sytuacjami. pięć. Chroniczny niedobór snu. Wielu współczesnych mężczyzn jest stale zmęczonych. Siedzą do późna oglądając Netflixa, przewijając media społecznościowe lub grając, a następnie zmuszają się do pracy po pięciu godzinach snu.
Myślą, że mogą funkcjonować przy małej ilości snu, ale się mylą. Ten chroniczny niedobór snu poważnie wpływa na ich zdrowie i wydajność. Pozbawienie odpowiedniej ilości snu ma daleko idące skutki. Wpływa na funkcje poznawcze, utrudniając koncentrację i podejmowanie decyzji. Wpływa na regulację emocjonalną, sprawia, że mężczyźni są bardziej drażliwi i mniej odporni na stres. Wpływa również na zdrowie fizyczne, osłabiając układ odpornościowy i zwiększając ryzyko poważnych problemów zdrowotnych, takich jak choroby serca i cukrzyca. Wielu mężczyzn chodzi w ciągłym otępieniu, nie zdając sobie sprawy, jak dużo lepiej mogliby się czuć i funkcjonować po odpowiednim śnie. Stawiaj sen na pierwszym miejscu. Zrozum, że dobry sen jest kluczowy dla zdrowia fizycznego, ostrości umysłu i stabilności emocjonalnej. Miej stały harmonogram snu, dążąc do ośmiu godzin na dobę. Twórz rutyny przed snem, które pomogą ci się wyciszyć. Nie bój się wyjść wcześnie z imprezy lub powiedzieć nie planom na późny wieczór, aby odpocząć. W rezultacie będziesz bardziej bystry, zdrowszy i bardziej zrównoważony emocjonalnie. sześć. Cyfrowa ucieczka. Osłabieni mężczyźni często używają cyfrowego świata, aby uciec od rzeczywistości. Spędzają godziny każdego dnia na grach lub przewijaniu mediów społecznościowych, podczas gdy w tych czynnościach z umiarem nie ma nic złego. Wielu mężczyzn używa ich, aby uniknąć problemów i wyzwań z prawdziwego życia. Ten cyfrowy eskapizm hamuje ich rozwój i sprawia, że unikają życia. Ten nawyk ma poważne konsekwencje. Ci mężczyźni często zaniedbują swoje relacje, zdrowie i rozwój osobisty. Mogą odkładać ważne zadania, wybierając ucieczkę do gry, zamiast stawić czoła swoim obowiązkom. Z czasem to unikanie może prowadzić do lęku i depresji. Ich umiejętności życiowe i relacje pogarszają się, ponieważ spędzają więcej czasu w świecie cyfrowym niż prawdziwym. Używaj technologii celowo. Możesz lubić gry wideo lub media społecznościowe, ale nie pozwalaj, aby te rzeczy zdominowały twoje życie. Wyznaczaj granice swojej cyfrowej konsumpcji, używaj technologii, aby ulepszyć swoje prawdziwe życie, a nie je zastąpić. Stawiaj czoła wyzwaniom, używając narzędzi cyfrowych, aby się uczyć i rozwijać, zamiast uciekać. To zrównoważone podejście pozwala ci cieszyć się korzyściami technologii bez stawania się jej niewolnikiem. siedem. Zaniedbywanie siły fizycznej. Współczesne życie nie wymaga dużej siły fizycznej, więc wielu mężczyzn całkowicie ją zaniedbuje. Spędzają dni siedząc przy biurkach, rzadko angażując się w aktywność fizyczną, w wyniku czego stają się osłabieni. Wielu nie potrafi zrobić ani jednej pompki lub dźwigać ciężkich zakupów bez zadyszki. Ta fizyczna słabość wpływa na więcej niż tylko ich ciała. Wpływa na pewność siebie mężczyzn co do sposobu, w jaki się zachowują.
Osłabieni mężczyźni często mają słabą postawę i brak prezencji. Czują się mniej kompetentni w wielu sytuacjach. Ta słabość może nawet wpływać na ich zdrowie psychiczne, ponieważ siła fizyczna wiąże się ze zmniejszonym wskaźnikiem depresji i lęku w sytuacjach kryzysowych lub nagłych wypadkach. Ci mężczyźni mogą nie być w stanie chronić siebie lub innych. Wartościowi faceci priorytetowo traktują siłę funkcjonalną, poświęcają czas na regularne ćwiczenia, czy to podnoszenie ciężarów, czy wykonywanie ćwiczeń z masą ciała. Rozumieją, że siła fizyczna ma praktyczne korzyści w życiu codziennym, zwiększa to również poziom testosteronu, co poprawia nastrój, pewność siebie i ogólny stan zdrowia. Ci mężczyźni noszą się pewnie, czują się zdolni i gotowi do radzenia sobie z wyzwaniami fizycznymi. Ta siła przekłada się na inne obszary ich życia, dzięki czemu są bardziej odporni i pewni siebie.